Ariana gotowa na kolejny dzień meksykańskich przygód?
Gotowa. Idziemy jeść śniadanie.
Witam w kolejnym dniu meksykańskich przygód kapitana Kurka i admirała Ariany.
Nie wiedziałam, że taki tytuł noszę.
Idziemy sobie właśnie na śniadanie do jakiejś śniadaniowej knajpki, którą Ariana zresearchowała i podobno ma cały wachlarz różnych meksykańskich przysmaków. Ariana aż złapała rumieńców, jak przeglądała to menu, więc ja się zaczynam jarać, a potem zobaczycie. Nie będę spoilerował, co się będzie działo.
Dziś na śniadanie przyszliśmy sobie nieopodal do takiej kawiarni, nazywa się Cafe Macamen i zamówiliśmy dwa różne meksykańskie śniadania. Quesadille z czymś, co nazywa się huitlacoche i jest to meksykańska trufla, a drugą quesadillę, bo w zestawie są dwie quesadille, drugą quesadillę z kwiatem cukinii, a ja zamówiłam huevos rancheros i zaraz zobaczycie, co to jest, jak to wygląda i jak smakuje.
Huitlacoche to jest meksykańska trufla. To jest grzyb, który rośnie na kwiatach, na kolbach kukurydzy. Jest taki czarny i no jest to taki regionalny przysmak. Ciekaw jestem, jak się ma do oryginalnej trufli. Czy ma cokolwiek wspólnego z nią w smaku, czy tylko nazwę i rzadkość występowania.
Pyszny soczek, świeżo wyciskany, nie jakieś kartonowe dziadostwo.
Ale crazy jest to, że w zestawie z daniem śniadaniowym dostałem i sok, i kawkę.
Nie było tego, nie mieliśmy takiej infy, albo nie, może nie, a może było.
To w ogóle nie było napisane, tak, to w ogóle nie było napisane w menu. Nie, nie było. Ale tam było, że combo jumbo breakfasto, jumbo desayuno.
Huevos rancheros to są jajka sadzone, które są podane na salsie pomidorowej i plackach kukurydzianej tortilli. Jako side jest pasta z fasoli z meksykańskim serem, który chyba wymawia się Oaxaca.
A tak naprawdę wymawia się Oaxaca.
Nie jestem pewna, musimy to sprawdzić. I dodatkowo jeszcze dostałam placki tortilli kukurydzianej, pewnie żeby sobie pomoczyć, jak już mi zostanie ten sosik. Marcin ma quesadille, dwie, jedną właśnie z tą truflą meksykańską, drugą z kwiatami cukinii i wyglądają ekstra, mega apetycznie. I też te tortille są kukurydziane, z tego co widzę. Dostaliśmy też salsy dwie. Ta czerwona to jest salsa roja, a ta druga to jest salsa chipotle. Jest bardzo piekielnie ostra, dlatego daję tylko 3 krople.
Zjedliśmy i było ok, bardzo dobre, tylko wydaje mi się, że się nie dogadaliśmy z panem kelnerem, bo wydaje mi się, że to było tylko z kwiatami cukinii, że coś poszło nie tak, że się po prostu nie dogadaliśmy. Mam takie wrażenie, że trochę jak je się w Polsce meksykańską kuchnię, że ona jest dużo bardziej sama przyprawiona. Tutaj więcej smaku jest w salsach niż w samym dańku, bo dańka mają zwykle niewiele składników i nie są jakieś super intensywne w smaku, przynajmniej z tego, co próbowaliśmy na razie. Uwaga, jeżeli kiedykolwiek byście chcieli tu przyjść, to ostrożnie z tą zieloną salsą, bo No mnie jeszcze piecze. Było w miarę ok, zapłaciliśmy 340 peso, czyli mniej więcej 76 zł po obecnym kursie. Czyli dosyć ok uważam za dwie kawy, sok pomarańczowy świeżo wyciskany i dwa dania. Bardzo przyzwoicie. Teraz kierunek plaża. Po Cancun poruszamy się takimi autobusami, które mają oznaczenia R1, R2, czasem jakieś jeszcze cyfry potem w stylu R2-15 i korzystamy z takiej aplikacji, która nazywa się Moovit. Tu wam wyświetlę, jak się to pisze. I ona podpowiada o tyle, że pokazuje wam, gdzie jest przystanek autobusowy, ale jest to kompletnie losowe, bo okazuje się, że trzeba właściwie wsiąść i zapytać kierowcę o to, czy zawiezie was do tej destynacji, bo to się kompletnie nie zgadza, że wyświetla wam się, że macie czekać na jakiś numer, a on nigdy nie przyjeżdża, więc no nic, musicie liczyć po prostu na kierowców i się z nimi dogadać, czy was zawiozą tam, gdzie chcecie jechać. Tak jak my teraz na Playa Delfines, czyli najbardziej polecaną plażę. Pan powiedział, że dojedziemy. Nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, że Cancun jest taką mega bogacką miejscowością na wczasy w sumie, bo jest bardzo dużo jakichś takich sklepów, wiecie, Prada, Louis Vuitton. W porównaniu z tym, gdzie byliśmy wczoraj na przykład, jak byliśmy na tym targu, to no zupełnie inny świat, zupełnie inne miasto. Ogarnijcie sobie to, że jest taki napis Cancun i do niego jest jakaś kolosalna kolejka, dlatego my oszukamy kolejkę i nie będziemy na tym zdjęciu tylko my, ale przynajmniej nie stoimy pół godziny.
Wszystkie te hotele mają takie super plaże jak ta i tam pewnie jest mniej ludzi i są leżaki i w ogóle luksus i elegancja, więc może się zatrzymamy w takim, jak będziemy wracać do Polski, bo mamy jeszcze jedną noc w Cancun.
No i poplażowaliśmy trochę, było bardzo fajnie. Uważam, że to jedna z najlepszych plaż, na jakich byłem w życiu. Nie mam jakiegoś super wielkiego doświadczenia plażowego, no ale było naprawdę ekstra. Super sprawa. No nie filmowałem trochę za dużo tam, jak się kąpaliśmy i tak dalej, bo nie chciałem, żeby się dostało piach do kamery. No a teraz idziemy do właściwie jedynego większego zabytku majańskiego na terenie Cancun, czyli do El Rey. Zobaczymy, co to będzie. Pewnie będzie tu liche w porównaniu z innymi majańskimi zabytkami na Jukatanie. No ale od czegoś trzeba zacząć, żeby potem stopniować te doznania. Ariana, ilu wodników, szuwarków byś dała tej plaży, na której byliśmy?
10 na 10 wodników szuwarków.
Udało nam się wejść za darmo, bo pan, który siedział na recepcji, spał i po prostu nie chciałem go budzić, a normalnie musiałbym zapłacić srogo, bo jeszcze 5 dyszek za używanie kamery. Zaoszczędzone. No ale w sumie chłop spał, więc to nie moja wina. Nie chciałem go budzić, po prostu chcę być miły. Super rzeczą jest tutaj to, że są iguany, są nawet znaki, żeby ich nie karmić. Ciężko będzie się powstrzymać, bo są piękne.
<laughs> Czym chciałbyś karmić tą iguanę?
Niepotrzebne ci są wszystkie palce, Ariana. Ta strefa archeologiczna, no, składa się głównie z ruin, ale co ciekawe, w momencie, kiedy przyszli tu Hiszpanie jakoś w XVI wieku, to Majów już tu właściwie nie było. Aczkolwiek to jest jedno ze starszych miejsc, jeżeli chodzi o takie archeologiczne lokacje na Jukatanie, bo oni już tu byli jakoś w III wieku. Część z tych budynków to budynki sakralne, niektóre użytkowe i większość z tych budynków to jest już z tego późniejszego okresu, tuż przed hiszpańskiego, czyli gdzieś tam pomiędzy XIII a XV wiekiem. Mega duma.
Iguana przed chwilą zmieniła pozycję i teraz ma taką dumną pozycję i zrobiła to na dźwięki meksykańskiej piosenki.
Te ruiny nie robią jakiegoś dużego wrażenia, bo no jest to sterty kamieni, nie? No może tamta piramida jest ciekawa, ale no nic. Możecie mnie nazwać znudzonym białym Europejczykiem, ale takie życie. Myślę sobie, że super sprawa, że iguany zrobiły im dodatkową atrakcję turystyczną, bo bez tego to miejsce nie byłoby takie super, a tak można nie dość, że polować sobie na fajne widoczki, na meksykańskie ruiny, to jeszcze do tego na wygrzewające się jaszczury.
Koniec zwiedzania majańskich ruin. Teraz pora na wodę i punkt widokowy w drogę. Trochę losowe jest to, jak wyglądają przystanki autobusowe tutaj, bo niektóre wyglądają tak jak ten, po prostu słupek i pani sobie siedzi, a niektóre wyglądają tak jak tamten, że jest sobie normalnie taki przystanek autobusowy z ławeczką, więc trzeba sprawdzać w aplikacji.
Do napisu Cancun nadal kolejka i chyba jeszcze większa.
Zmieniliśmy trochę plany, bo punkt widokowy drogi, 60 zł, więc olaliśmy go i przyjechaliśmy sobie na taki ryneczek. Zobaczymy, jak on wygląda. To jest jakiś taki mniej komercyjny niż ten najbardziej popularny. Zobaczymy, jak będzie.
Śmierdzi tu trochę, nie?
Takimi owocami.
Takimi już takimi fermentującymi, nie?
Trochę tak. Przyszliśmy sobie na coś takiego, co się nazywa Mercado 23. Jest to taki targ, mniej komercyjny niż Mercado 28, który jest taki bardzo turystyczny, dużo lokalnych wyrobów, ale jest tu trochę, no tak człowiek czuje niepokój. Jakieś ziomki z wytatuowanymi twarzami, wszyscy się bardzo interesowali, a kamera na wierzchu. Trochę jednak stresik. Dlatego zmywamy się, bo chyba wzbudzamy za dużo zainteresowania. Ale miejsce ciekawe, jeżeli macie odwagę i nie macie kamery, znaczy jak nie macie kamery, to myślę, że chyba chillerka. Ale my się trochę stresujemy.
Chyba z trzy osoby pytały się, co tam masz, czy to jest kamera i byli to mężczyźni tacy dosyć...
Z tatuażami na twarzy.
No nie, akurat nie widziałam tych z tatuażami, ale widziałam takich przesadzistych mężczyzn. No i tak było trochę stresująco. Plus ten market już się zamykał, bo jest godzina już prawie 17, on jest do 19, i oni już tam zaczęli sprzątać, coraz bardzo mało osób tam było, więc myślę, że dobrym pomysłem byłoby tam przyjść pewnie wcześniej, kiedy jest więcej ludzi i może nie z taką wielką kamerą na takim statywie.
Chciałbym wam krótko opowiedzieć o historii miasta Cancun. Do lat 70. Cancun właściwie nie istniało, a ówczesny rząd meksykański z prezydentem Gustavo Diazem Ordazem na czele stwierdził: Amerykanie jeżdżą na wakacje na Karaiby. Czemu nie mieliby jeździć na wakacje do Meksyku i zostawiać tutaj swoje dolary? Wydajmy dużo pieniędzy na infrastrukturę, doprowadźmy tu prąd, zbudujmy system kanalizacyjny i wybudujmy lotnisko. I co? Udało się.
W ciągu 50 lat z małej wioski Puerto Juarez, w której żyło 120 rybaków i rolników, powstało Cancun, czyli największy turystyczny kurort w Meksyku, zamieszkany przez 700 tysięcy ludzi. Co roku do Cancun przylatuje coraz więcej turystów. W 2022 roku było ich 25 milionów. Ci turyści zapewniają 1/3 turystycznych przychodów w Meksyku. Głównym centrum turystycznym jest tak zwana zona hotelera, która znajduje się na wąskim kawałku ziemi, znajdującym się pomiędzy laguną a Oceanem Atlantyckim. Jest to 25 km zabudowanych ogromnymi betonowymi hotelami, dyskotekami, polami golfowymi i innymi atrakcjami dla turystów z USA. Obok znajduje się już nie tak pięknie czyste i uporządkowane miasto, tak zwane downtown, gdzie i my się zatrzymaliśmy. Częścią wspomnianego downtown jest dzielnica miasta, którą szliśmy z targu do naszego lokum, pełna pustostanów, ruin i opuszczonych lokali usługowych. Co ciekawe, trafiliśmy nawet na dawną lokalizację knajpy, w której zdecydowaliśmy się zjeść dzisiaj kolację. Widać, że jest to pewnego rodzaju pamiątka po tym, jak kiedyś wyglądało to miejsce, gdzie zatrzymywali się kiedyś turyści w głąb lądu. Widać też, jak dynamiczny musiał być rozwój miasta, skoro praktycznie co drugi budynek w tej części miasta jest opuszczony. Możecie to zobaczyć na tym timelapsie. Okej, koniec lekcji historii, wracamy do luzackiego vlogowania.
Jesteśmy sobie w centrum Cancun, idziemy na ostatnią kolację tutaj. Idziemy do takiego miejsca, które polecił nam pan kierowca autobusu, który nas zawoził z lotniska właśnie do Cancun, więc zobaczymy, czy dobre. Nazywa się to miejsce El Poblano. Jest głośno, ale spróbuję powiedzieć, co zamówiliśmy. Ja studiowałam to menu w domu, żeby rozkminić, co jest czym. I znalazłam takie danie, to się nazywa chile relleno. To jest papryka. Tam w internecie podawali, że to są różne rodzaje papryki. Może być to jalapeno, ale to jest taka duża papryka, która jest faszerowana serem i polewana salsą pomidorową. Więc wyglądało to ekstra interesująco. Drugą rzeczą, którą zamówiliśmy, to jest takie meksykańskie fondue z meksykańskiego sera, które jest podawane z tortillami. I trzecią rzeczą jest tortas. I tortas to jest taka kanapka. Jak oglądałam ją w internecie, to ona jest podawana właśnie z jakimś głównym białkowym składnikiem i to jest jakieś mięso. My wybraliśmy chorizo i oprócz tego tam jest pomidor, salsa i awokado. Zobaczymy, co tak naprawdę zamówiliśmy. Pan mówił tylko po hiszpańsku, więc to była nierówna walka, ale Google Tłumacz nam trochę pomógł. Wzięłam tak na pewniaka ten czerwony sos, bo on zazwyczaj jest łagodny. Ale ten nie jest.
A zielony?
Kwaśny, lepszy, ale mega ostry. Czekam na picie.
Torta z chorizo bardzo dobre. Fajnie zgrillowane to mięso. To chorizo nie było w formie takiej kiełbasy, jak my to znamy, kiełbasy takiej z Lidla chorizo, tylko zgrillowane takie na patelni. Bardzo dobre, świetnie pasowało do tego awokado. No mega dobre, czekamy na resztę.
No wygląda zjawiskowo. Zaraz przekroję, zobacz. Tam jest ser! Tam jest tona sera. Jeszcze mamy do tego ryż, guacamole. Ja myślałam, że to jest przystawka, bo jak wpisywałam to w Google, to to było napisane, że właśnie to się podaje jako side do głównego dania, ale tutaj jest to gigantyczne, do tego jest ten ryż i jeszcze to guacamole, w sensie ogromna porcja. Dobra, ale jest tu tona sera, ale bardzo dobrego sera, więc będziesz w raju.
Moi drodzy, niestety zapomniałem o tym, że karta mi się zapełni, dlatego szybka recenzja El Poblano. Trzy dania. Pierwsze danie to było tortas.
Tortas.
Bardzo dobra kanapka z chorizo smażonym.
Trochę jak mielone, taka konsystencja, nie?
Tak, tak.
Tylko bardzo mocno zasmażone.
Tak, bardzo fajne połączenie też z awokado w środku, to łagodziło ten smaczek. Bardzo, bardzo fajne, bardzo smaczne.
Pomidor pyszny. W ogóle mają pyszne pomidory.
Pyszny pomidor, to prawda.
Pyszne pomidory.
Drugie dańko, takie fondue serowe, które było z sera Oaxaca.
Z sera.
Pisze się w ten sposób.
Oaxaca.
I było bardzo dobre, bo było podane z tortillami. Ale dziwny ser, smakuje trochę oscypkiem, taki powiedziałbym bardzo słony i bardzo taki zgrillowany, mocno jest spieczony. Widać, że on się zgrzało, jak dostaliśmy to, to jeszcze bulgotał ten serek, więc bardzo dobry. I trzecia rzecz, czyli
Chile relleno, tak to się nazywało, czyli papryka. Ona nie była ostra, to nie było jalapeno, tylko taka zielona papryka faszerowana serem innym niż ten, który był w fondue.
słodka papryka, nie? Bardziej twarogowym trochę bym powiedział. W strukturze na pewno.
Tak, tak, tak.
No.
I jeszcze oprócz tego, że tam był ser w środku, to ta papryka była jakby taka otoczona omletem. Tam było jajko wokół tej papryki, wszystko było polane sosem pomidorowym, taką salsą pomidorową i była tak, sałatka z warzywami, pomidor, ogórek, sałata i ryż. I guacamole.
I guacamole. Guacamole.
Guacamole.
Bardzo dobre, z pysznego awokado, naprawdę klasa. Za całość zapłaciliśmy 505 peso, czyli tyle złotych. I jeszcze razem z tym wszystkim mieliśmy 5 takich piwek XX.
To było chyba wszystko na dziś. Tak mi się wydaje.
No i możemy dodać chyba tylko tyle, że obsługa była super i bardzo polecamy to miejsce.
Tak. Tak.
Było to bardzo smaczne.
Kelner ogarniał na maksa. Cały czas wycierał stolik tu, szybko piwko otwierał. Crazy rzecz, bo otwierał jedno piwko na zapas cały czas i zawijał je serwetką i wkładał do środka, żeby się nie wygazowało, ale żeby już było otwarte, żebyśmy mogli je sobie wypić. Polecamy zdecydowanie. El Poblano. Wszystkie miejsca umieścimy na jakiejś specjalnej mapce, które odwiedziliśmy, które polecamy. I tyle. Żegnajcie. Widzimy się już jutro w Playa del Carmen.
Dobrze.
Już jutro. Bye.